Czy ojciec, który kocha swoje dzieci, może być równocześnie bardzo złym ojcem? Trafiłem niedawno na szalenie dobry serial, jakim jest Sukcesja. Produkcja ta opowiada historię Logana Roya, twórcy medialnego imperium, doskonale zagranego przez Briana Coxa, i czwórki jego dorosłych dzieci, Kendalla, Romana, Connora i Shiv, które, chcąc nie chcąc, walczą o zostanie następcą ojca i przejęcie władzy w ich międzynarodowej korporacji. Oczywiście jest to pewne uproszczenie, bo w serialu pojawia się cała masa interesujących postaci i wątków, ale czytając różne recenzje, różne analizy tego serialu, trafiłem na takie ciekawe stwierdzenie, że dobry serial, dobra produkcja skupia się zawsze wokół jednego takiego głównego wątku i w Sukcesji wbrew pozorom nie są to ani pieniądze, chociaż serial opowiada o bardzo, bardzo bogatych ludziach. Nie jest to też władza, chociaż rozgrywka dotyczy przecież przejęcia władzy, przejęcia schedy po, po ojcu, ale że głównym wątkiem tego serialu, w te, zdaniem tej recenzji, jest trauma. I myślę, że muszę się z tym zgodzić. Opowiada on o bardzo ciekawym wpływie trudnych doświadczeń z naszej przeszłości, tych rodzinnych zawiłości, o tym, jak one wpływają na nasze dalsze funkcjonowanie, przed którym nie uciekniemy, ile pieniędzy i ile władzy byśmy nie mieli. Szczególnie dysfunkcyjna, ale też absolutnie niejednoznaczna jest relacja głównego bohatera, Logana Roya, który gra takiego, który jest takim bardzo silnym, wpływowym, autorytarnym ojcem, ale też z bardzo złożoną, skomplikowaną przeszłością i złożoną psychiką, a jego dziećmi, które w tej całej sytuacji, tej sukcesji zbliżającej się i relacji z tym ojcem, próbują się odnaleźć. Myślę, że może to być ciekawe pokazanie takich mechanizmów, które absolutnie tutaj bardzo jaskrawe w serialu, ale występują też w takim naszym codziennym życiu, które niestety pokazują się w postawach naszych rodziców, naszych ojców w szczególności. Więc jeżeli jesteście ciekawi, jak one wyglądają, nie musicie absolutnie znać serialu. Myślę, chcę się skupić przede wszystkim na tych schematach, na, na tych mechanizmach, opierając się tylko na przykładach serialowych. Dla tych, którzy nie widzieli serialu, postaram się maksymalnie bez spoilerów, bardziej pokazać pewne, pewne postawy, a nie co się konkretnie zadzieje w tej akcji, więc serdecznie zachęcam do oglądania. Tradycyjnie chciałbym Was też zaprosić na mój Instagram, Człowiek Absurdalny, ale z tym zastrzeżeniem, że postanowiłem dość mocno zmienić sposób prowadzenia tamtego profilu. Mniej tam będzie takich typowych psychologicznych ciekawostek. Myślę, że ich jest już dosyć tutaj na kanale, chociaż oczywiście też nie ucieknę od psychologii, filozofii, literatury, którymi na co dzień się zajmuję, ale więcej będzie takich osobistych inspiracji. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co czytam, co piszę, co jeszcze innego tworzę, co lubię, co myślę, co czuję, to to jest świetne miejsce, żeby lepiej zgłębić mój taki wewnętrzny świat. Serdecznie zapraszam. Rozdział pierwszy. Ojciec, który nadużywa swojej siły.
Już na pierwszy rzut oka toksyczność zachowań ojca z serialu Sukcesja widać w tym, jak rozgrywa on swoje dzieci, okłamuje je, nastawia przeciwko sobie, manipuluje nimi dla osiągania swoich celów, ale też bardzo często dąży do konfrontacji z nimi, nigdy się przed nią nie uchyla i tutaj w taki psychiczny sposób potrafi je bardzo szybko, każdego ze swoich potomków, zmiażdżyć. Nie musi się absolutnie posuwać tutaj do, do siły fizycznej, nawet swojego, można powiedzieć, takiego najsilniejszego i w pewien sposób wybranego syna, który też jest już facetem około lat czterdziestu i potrafi być, jako dyrektor zarządzający też w tej korporacji, potrafi też być silny, też być bardzo zdecydowany, to w tej konfrontacji z ojcem ojciec nie ma najmniejszego problemu, żeby doprowadzić go nawet do łez, żeby sprawić, żeby ten znów zaczął się jąkać, nie wiedział, co ma powiedzieć, żeby zamieniał się trochę w takiego małego, bezbronnego chłopca. Przeczytałem kiedyś taką bardzo fajną myśl, ale za nic nie mogę sobie przypomnieć, w jakiej to było książce, że kiedy tylko przestępujemy próg naszego domu rodzinnego, to na powrót stajemy się niejako małymi dziećmi. I jest to bardzo silny mechanizm, że kiedy wracamy do pewnych wspomnień, kiedy spotykamy się na przykład z osobami z naszej przeszłości, które miały na nas bardzo silny wpływ, to mogą być różni znajomi, rodzina, koledzy na przykład, koleżanki z czasów szkolnych, bardzo łatwo wpadamy, nawet choć bardzo się zmieniliśmy na przestrzeni lat, nabraliśmy pewności siebie, dojrzeliśmy, staliśmy się dorosłymi, samodzielnymi ludźmi, to łatwo wpadamy znowu w te, w te takie ramy pewnych, pewnych zachowań, pewnych emocji, które odczuwaliśmy wtedy. I to jest oczywiście szczególnie mocne w relacji z naszymi rodzicami. Im silniejsze tam emocje, im silniejsze tam uczucia występowały, dlatego w relacji z rodzicem zawsze poniekąd, jakbyśmy nie dorośli, jak bardzo byśmy się nie zmienili, w relacji z rodzicem zawsze gdzieś tam będzie wychodziło to nasze takie małe dziecko, którym przecież przez tyle lat byliśmy w tym układzie, w tym stosunku do, do naszych rodziców. Ojciec w serialu Sukcesja często pokpiwa sobie ze swoich dzieci, określa ich nawet mianem mięczaków, przez to, że nie potrafią stawić mu czoła, przez to, że tak łatwo mu ulegają, gną się w konfrontacji z nim. Ale zapomina on o tej podstawowej właśnie prawdzie, że przez lata on dla tych dzieci był mimo wszystko, choć może taką przerażającą postacią już od początku, bo zawsze był taki autorytarny i bezwzględny w swoich zachowaniach chociażby wobec innych ludzi, to był też pewnego rodzaju bohaterem wzbudzającym ogromny podziw tym wszystkim, co osiągnął, jak silny był, jak dużą miał władzę nad, nad światem, który te dzieci poznawały i że w tej relacji przecież przez bardzo długi czas te dzieci najpierw były absolutnie malutkie i zupełnie bezbronne. On w zasadzie zapewniał im życie i przeżycie i teraz dlatego nawet kiedy dorosną, ile rzeczy by nie osiągnęły, to gdzieś cień tamtej relacji, te emocje zawsze pozostaną i absolutnie nie są w stanie podjąć tutaj tej równorzędnej walki. I to jest pewien mechanizm, który występuje we wszystkich relacjach z rodzicami i niestety Często się zdarza, że rodzice w jakimś stopniu nadużywają tego, tego mechanizmu. To wcale niekoniecznie muszą być tacy bardzo autorytarni rodzice. To mogą być rodzice nadopiekuńczy, mający nawet czasem bardzo dobre intencje, gdzieś tam mocno ingerujący, wchodzący w to życie swoich dzieci e, dla ich dobra, e, szantażujący w jakiś sposób emocjonalnie. I niestety z takiej relacji jest się bardzo ciężko uwolnić. Ta relacja bardzo utrudnia to takie rozpoczęcie życia w pełni na własny rachunek, uniezależnienie się, życie, zdrowe życie własnym życiem. Często ważnym krokiem, jeżeli w ogóle z takim rodzicem da się rozmawiać, jest uświadomienie mu tego, jak ta relacja jest nierówna i jaki on ma wpływ, uświadomienie sobie i przekazanie tego rodzicowi, żeby on też na to zwracał uwagę i nie nadużywał tej swojej siły, tej swojej władzy, którą on zawsze w takiej sytuacji będzie posiadał. Dlatego też czasami mimo wszystko, choć to pewnego rodzaju ostateczność, ale jednak wyjście jest zupełne odcięcie się, bo ten kontakt zawsze będzie naznaczony takimi dużymi trudnościami i tą nierównością wpływu. Rozdział drugi. Rodzicielski sadyzm. Jest taka bardzo mocna scena w serialu, kiedy Kendall, jeden z tych najmocniej testowanych synów Logana Roya, stwierdza do kobiety, z którą akurat się umawia, że ojciec go kocha na swój sposób, na co ona odpowiada, już mając pewien ogląd sytuacji, że tak, ojciec cię kocha, ale złamanego. Dzieje się tak akurat wtedy, kiedy Kendall ma taki bardzo trudny moment w swoim życiu i w dużej mierze przez działania swojego ojca on się zupełnie sypie, zostaje przez niego złamany, dosięga prawie że dna. I teraz nagle ojciec zaczyna być bardzo opiekuńczy, zaczyna być dla niego wyrozumiały, wspierający, dużo o nim myśli, okazuje wręcz bardzo dużo czułości, o której ciężko go aż było podejrzewać wcześniej w serialu. I teraz, czy to oznacza, że ten ojciec jednak potrafi kochać, tylko czasami jakby nie panuje nad sobą i może przesadza wobec tych swoich dzieci? Bardzo ciekawie uważam, że taką postawę opisuje Erich Fromm w swojej często tutaj przeze mnie cytowanej książce Anatomia ludzkiej destrukcyjności. Fromm postawę taką określiłby zapewne mianem sadyzmu. Jak pisał, rdzeniem sadyzmu jest pragnienie posiadania absolutnej i nieograniczonej kontroli nad istotami żywymi. Zmuszenie kogoś, by znosił ból i poniżenie, nie będąc w stanie się obronić, jest jedną z manifestacji absolutnej kontroli, ale w żadnym razie nie jedyną. Osoba, która posiada pełną kontrolę nad innymi istotami żywymi, zamienia je w rzeczy będące jej własnością, podczas gdy sama zajmuje względem nich pozycję Boga.
Czasami kontrola ta nawet bywa pomocna, a w takim przypadku możemy mówić o dobroczynnym sadyzmie. Można się go doszukiwać na przykład w sytuacjach, gdy jedna z osób narzuca drugiej swą władzę dla jej własnego dobra i prawdziwie sprzyja jej na rozliczne sposoby, choć jednocześnie ją więzi. Zazwyczaj jednak sadyzm jest wrogi. Całkowita kontrola nad drugą jednostką ludzką oznacza jej okaleczenie, zdławienie, stłamszenie. Taka kontrola może przybierać wszelkie formy i niczym nieograniczony stopień gwałtowności. Myślę, że niewielu rodziców jest takimi prawdziwymi, czystymi sadystami. Niestety jednak u wielu mogą się pojawiać pewnego rodzaju zachowania, czy nazwałbym to pokusy do takiej sadystycznej kontroli nad swoimi dziećmi, często wypływające właśnie z takiej jak najlepszej nawet woli, ze wspaniałych intencji, żeby oszczędzić dziecku przeróżnych zmartwień, trosk, niepowodzeń, cierpień, pomóc osiągnąć coś w życiu, rozwiązać za te dzieci problemy i to się dzieje zarówno dopóki te dzieci są pod opieką rodziców, ale jeżeli ktoś miał tego typu tendencje, tego typu mechanizmy pojawiały się w relacji, to one prawie nigdy nie gasną wraz z uniezależnieniem się dziecka i na przykład wyprowadzką z domu, one później trwają też dalej w dorosłym życiu. I choć z jednej strony w ten sposób teoretycznie można mieć ten dobroczynny wpływ, bo można właśnie pomóc komuś rozwiązać różne problemy, żyć na lepszym poziomie materialnym, osiągać różnego rodzaju sukcesy, za którymi tak mocno stoją rodzice i ich kontrola, to jednak bardzo mi się podoba to, na co zwraca uwagę Fromm. Zabija się tutaj tego prawdziwie żywego człowieka, który może w taki pełen sposób manifestować swoje istnienie. Tworzy się pewnego rodzaju maszynę. A teraz, czy o to chodzi w życiu? Rozdział trzeci. Rodzic i jego trudne dzieciństwo. Logan Roy, ojciec z serialu Sukcesja, bardzo często na przykład na oficjalnych, publicznych wystąpieniach, ale też podczas rodzinnej, podczas rodzinnych spotkań podkreśla, że wszystko, co zrobił w swoim życiu, zrobił dla swoich dzieci. I wielokrotnie ja, oglądając serial, miałem ochotę, miałem taką nadzieję, że ktoś mu zwróci uwagę, że nieprawda, wszystko, co zrobiłeś, robiłeś tak naprawdę tylko i wyłącznie dla siebie, ze swoich egoistycznych pobudek. Ale im dłużej myślałem później o, o, o serialu i o tych sytuacjach, tym bardziej myślę sobie, że ten ojciec naprawdę mógł w to wierzyć, że wszystko, co robił, robił dla dobra swoich dzieci. Dlaczego więc zachowywał się wobec nich tak bezwzględnie i często okrutnie? Wspominałem, że postać serialowego ojca, pomimo tego, że jest portretowana jako człowiek naprawdę bezwzględny, to jest też postacią mocno niejednoznaczną i to szczególnie ukazuje się w scenach, kiedy poznajemy przeszłość Logana Roya. Na przykład dowiadujemy się, że był wychowywany w biedzie przez wujka, który też był człowiekiem bardzo bezwzględnym. Tutaj do wszystkiego doszedł sam. Jest taka bardzo mocna scena, w której widać plecy właśnie tego ojca, na których jest mnóstwo blizn, co sugeruje, co tam się mogło dziać, jakiego rodzaju traum on mógł doświadczyć w tym swoim dzieciństwie. I teraz on, dzięki temu, że stał się taką silną, bezwzględną osobą, Chce niejako przygotować też te swoje dzieci jakby na wszystko, co najgorsze, żeby one nigdy nie musiały przejść przez to samo w, ta, w tak trudny sposób, przez co on przechodził. I to też jest bardzo częsty mechanizm, który występuje u rodziców, którzy no, poprzednie pokolenia zazwyczaj miały gorzej niż na przykład my teraz mamy. I po wszystkim, przez co oni przeszli, chcą jakby, żebyśmy my też byli gotowi na podobne warunki. Chociaż to się nie zgadza, bo te warunki są zupełnie przecież inne. I teraz tym dzieciom w serialu, jak i dzieciom na całym świecie, często już dorosłym osobom, tym, czego naprawdę brakowało, nie była ta taka bardzo surowa szkoła życia, żeby się przygotować na to, jak kiedyś było ciężko, bo znów te pewne rzeczy może się już nawet nie powtórzą, ale otrzymywać więcej tej akceptacji, miłości i prawdziwego wsparcia. Tylko teraz te osoby, ci rodzice, jak Logan Roy z serialu, którzy nigdy tej miłości, wsparcia, akceptacji nie otrzymali, dla nich to jest bardzo abstrakcyjne i bardzo ciężkie właśnie tego typu postawę wykazywać, właśnie tego typu rzeczy swoim dzieciom, swoim dzieciom tak naprawdę dawać. W jednej z kapitalnych scen syn Logana Roya mówi też do niego, że my w naszym dzieciństwie mieliśmy tak naprawdę wszystko, mieliśmy wszystko zapewnione, żyliśmy w luksusowych warunkach i ty nam musisz tego zazdrościć i dlatego tak bardzo starasz się nam uprzykrzyć, utrudnić, zniszczyć życie. Teraz ta ocena, to też jest bardzo ciekawy kolejny mechanizm, ta ocena może być niesprawiedliwa, chociaż bardzo często, znów nasze ludzkie motywacje prawie nigdy, one nie są, one nie wypływają tylko z jednej jakiejś rzeczy, one są złożone, więc tu często na takim bardzo podświadomym poziomie to też może występować, jak źle by to nie zabrzmiało, ale że w rodzicach może budzić się czasem wręcz pewnego rodzaju taka zazdrość, takie przykre, trudne emocje, których, które wręcz jest bardzo ciężko nazwać, wręcz jest bardzo ciężko sobie uświadomić, będąc rodzicem, że wielu rzeczy na przykład jako rodzice nie mieliśmy, które teraz mają nasze dzieci, od warunków materialnych, po samo to, że mają oboje na przykład rodziców, którzy się nimi zajmują, że jesteśmy z tymi naszymi dziećmi i gdzieś te, ta taka przykrość, to za, nazwanie tego zazdrością jest, myślę, tak bardzo negatywnie się kojarzy, ale ta taka przykrość, którą się odczuwa, taka tęsknota za tym, czego samemu się nie miało, ona też może mocno wpływać i tą relację z tymi dziećmi komplikować. Myślę, że też i będąc rodzicem, i będąc dzieckiem rodzica, który wiemy, że miał ciężko w przeszłości, bardzo warto sobie to uświadamiać, jak to może też wpływać i kształtować nasze relacje. Tych szalenie interesujących mechanizmów, też ciężkich do oglądania mimo wszystko, w serialu jest jeszcze dużo więcej, ale ja chciałem się dzisiaj skupić na tych Trzech, wydaje mi się, najbardziej jaskrawych dotyczących tego, jak rodzic, jak ojciec szczególnie będąc narażony często, przez to jak to chociażby kulturowo wygląda, na tego typu pokusy, jak może wpadać w takie toksyczne, dysfunkcyjne schematy wobec swoich dzieci. Serdecznie polecam serial. Sam w sobie myślę, że produkcja jest niesamowicie inspirująca, skłaniająca właśnie do przemyśleń nad tą pewnego rodzaju traumą, nad tymi ciężkimi, gdzieś tam podkopanymi już od początku relacjami rodzinnymi. Tak więc tyle na dzisiaj. Jestem bardzo ciekaw Waszych przemyśleń co do tych relacji ojciec, dzieci, w ogóle rodzice, dzieci, też co do serialu, jeżeli go oglądacie. Wydaje mi się, że jest całkiem popularny, też, też sporo widziałem reklam jego, teraz zresztą niedługo wychodzi trzeci sezon. Tak więc zachęcam jak zawsze do dyskusji. Na koniec zapraszam jeszcze na swój Instagram tradycyjnie po więcej inspiracji. Zostawcie subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robiliście i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.